Cześć wszystkim, w dzisiejszym filmie postanowiłam zrobić coś troszkę innego i nagrać reakcję na moje pierwsze filmy. <laughs> I powiem Wam, że trochę się stresuję, bo akurat teraz leci jakiś, nie wiem, helikopter czy coś i musi być głośno. W ogóle dajcie znać, jak Wam się podoba, jak nagrywam tutaj przed oknem w takim świetle. Chciałabym tutaj zacząć nagrywać tutoriale, ale jest mi trochę niewygodnie na łóżku, a tylko w tą stronę muszę mieć łóżko, więc trochę mnie to irytuje, przyznam szczerze. No ale myślę, że to jest najlepsze światło i najlepiej widać wszystkie kolory, dlatego dzisiaj taki gadany film postanowiłam na próbę tutaj nagrać. Przeleciał już helikopter, także wracając do tematu, trochę się stresuję, bo ten film nagrałam 3 lata temu i teraz sobie przed chwilą przeszukałam cały kanał i pierwszy mój film jest z angielskim tytułem Two Voluminous Bombshell Hairstyles Tutorial, czyli po prostu to były dwie fryzury, jak uzyskać objętość na włosach i stwierdziłam, że zobaczymy sobie ten film oraz zobaczymy mój pierwszy film po polsku, bo nie wiem, czy wiecie, ale na początku nagrałam 4 filmy takie bez głosu, bo trochę się stresowałam mówieniem i później zaczęłam nagrywać filmy w języku angielskim. Nie wiem, czy też to wiecie i po prostu teraz śmiechu warte to jest, bo czasami jak gdzieś tam mi wyskoczył ten mój film i kliknęłam jakiś tam starszy film, gdzie nagrywałam po angielsku, to po prostu śmiechu warte, bo nie dosyć, że byłam taka trochę nieśmiała przed tą kamerą i taka, wiecie, na dystans się wstydziłam i tak śmiesznie, naprawdę śmiesznie <laughs> gadałam przez to. To jeszcze ten mój angielski był na takim śmiesznym poziomie, więc ja się do tego przyznaję, że nie był on jakiś świetny, ale była to dla mnie też dobra nauka, żeby jakoś tak się otworzyć i żeby zacząć mówić w tym języku angielskim, także nie ma co tutaj, wiecie, śmiewać się, <laughs> chociaż ja sama z siebie trochę się śmieję. W każdym razie przechodzimy do tego pierwszego filmu i obejrzymy sobie później jeszcze pierwszy film w języku polskim, jaki nagrałam. Co jest dzisiaj? Kurczę, ta skaretka jedzie, no. Dobra, otwieram pierwszy film. Dwie fryzury. 3 lata temu, zobaczymy, jak wyglądałam. Słuchajcie, muszę wyłączyć muzykę, bo pamiętam, że ten film został zablokowany, bo jeszcze wtedy nie wiedziałam o muzyce, jakie mogę używać, jakie nie mogę używać. Jejku, zobaczcie, jak <laughs> wyglądałam. Śmiesznie, Boże. A w ogóle jakie światło. Tutaj mam takie białe jakieś cienie na oczach, a ta twarz jest taka pomarańczowa. Aha, czyli jedna fryzura to były proste włosy. Fajnie miałam jakoś tak pocieniowane te włosy. Tutaj taką miałam objętość, a reszta dosyć długie takie włosy. No i druga fryzura loczki. <laughs> Look numer 1. Tu miałam tak ładnie wycieniowane przy twarzy te włosy. Jak ja to zrobiłam? Już nie pamiętam, szczerze mówiąc. Proszę bardzo, olejek. To był mój ulubiony olejek wtedy z firmy Biolage Exquisite Oil i bardzo go lubiłam używać właśnie przed jakimiś takimi produktami, nie produktami, tylko narzędziami gorącymi. Ale co ja tutaj będę robić? Czekajcie, przesunę sobie trochę. Już nie pamiętam, szczerze mówiąc, jak ja zrobiłam te włosy. A, na takie grube wałki. A, już wiem, zobaczcie, na takie mega grube wałki. Tak, już pamiętam teraz, że ja uwielbiałam ich używać, tylko że to działa, jak macie trochę wycieniowane włosy. Jak ja teraz nie mam w ogóle pocieniowanych, chciałabym minimalnie sobie tutaj sam wierzch pocieniować, tak mi chodzi to po głowie i tutaj przy twarzy troszkę właśnie takiej objętości nabrać, bo te włosy są strasznie płaskie. W ogóle tutaj miałam swój naturalny kolor włosów jeszcze. Taki piękny, ciepły, taki mleczny brąz, mleczna czekolada. Wow, wyglądało to genialnie, no zobaczcie, jaka objętość. Super. Muszę sobie chyba naprawdę tutaj przy twarzy tak lekko wycieniować te włosy, bo wyglądało to ekstra. Jakieś takie śmieszne światło, w ogóle pamiętam, że ostatnio ktoś mi napisał, że no, oglądam twoje filmy od samego początku, jeszcze jak nagrywałaś z wieszakiem z ubraniami za sobą. Nie mogę z tych włosów, po prostu wyglądają genialnie. Spójrzcie, tutaj przy twarzy. Cudowne są. Jejku, powiem wam, że tak patrząc na siebie tutaj 3 lata młodszą, to stwierdzam, że bardzo się zmieniłam. Z samego wyglądu, ale też z charakteru. Ja to widzę, że ja tutaj jestem taka zestresowana. No zresztą wiecie, no to są początki na YouTube, początki przed kamerą, no to byłam w ogromnym stresie. Dobra, poszukam sobie teraz tego pierwszego filmu w języku polskim. To są minusy nagrywania przy naturalnym świetle, że światło właśnie zmienia się co 5 minut, dlatego że zaszło słońce i mamy teraz trochę takiego cienia. Powiem wam, że aż trochę tak się <laughs> zawstydziłam, przeglądając te filmy. Na razie nie włączałam nic, ale po prostu śmiechu wartej znalazłam <laughs> pierwszy film w języku polskim, który nagrałam i generalnie wtedy mieszałam te filmy. Raz nagrywałam jakiś tam po polsku, raz po angielsku i tutaj znalazłam film, który nagrałam i po polsku, i po angielsku, taki sam. W sumie nie wiem, jaki to miało sens, ale nagrałam i tak, i tak. I są dwa filmy, jeden po angielsku, drugi po polsku i jest to film Pierwsze wrażenie, paleta Zoeva Rodeo Belle. I uwaga, włączamy.
Hej kochani, więc dzisiaj jestem bardzo podekscytowana, bo będziemy rozmawiać o mojej ulubionej paletce.
<laughs>
To znaczy, dostałam ją dopiero wczoraj, przyszła ze sklepu Mixshop, ale już jestem nad nią zachwycona, więc zrobiłam dzisiaj pierwszy raz makijaż i po prostu jestem pod mega wrażeniem.
O Boże, jaki bałagan! Zobaczcie, <laughs> ile miałam rzeczy na toaletce.
Jeśli macie polubiony mój profil, mój fanpage na Facebooku, na pewno wiecie, o czym mówię.
A więc jest to paletka Zoeva Rodeo Belle.
Ale ładnie wyglądałam, tak słodko, dziewczęco, młodziutko. W ogóle pasował mi ten kolor właśnie taki naturalny i to było chwilę po tym, jak ścięłam sobie włosy z takich bardzo długich na takie do ramion i powiem wam, że no fajnie wyglądały. Ale musicie zwrócić uwagę na ten bałagan na toaletce, po prostu milion jakichś kosmetyków, perfum, palet, lakierów do paznokci. Jak ja to sprzątałam? Ja nie mam zielonego pojęcia. Teraz staram się tak ograniczyć, żeby nic mi po prostu na wierzchu nie stało, bo przy sprzątaniu to jest masakra. Ja nie mam pojęcia, jak ja to ogarniałam.
Niesamowita, jestem w niej tak
Bałagan niesamowity. <laughs>
robić opakowanie.
O Boże. Tak, to była chyba moja pierwsza paleta z Zoewy.
Ona przychodzi w takim jakby bo już się pozbyłam. Jest tutaj kosmetyki, ale więcej nazwy nie bardzo neutralny.
A to tylko recenzja czy tutorial też? A nie, to tylko gadałam o tej palecie, nawet nie robiłam makijażu nią.
To taki piękny, jasny, różowy. On się nazywa Cactus Flower.
Bez sensu, po co ja tak to nagrałam? Ja nie wiem.
Uwielbiam tak w ogóle nazwy z tej palety, są naprawdę fajne i takie
W sumie nagrałam tylko... To była tylko jakaś taka recenzja, co myślę o tej palecie i swatche widzę, że na końcu pokazałam, ale żadnego makijażu. Wykonałam nią ten makijaż, ale nie pokazałam wam, jak go wykonuję. <laughs> Powiem wam, że jak patrzę na tą dziewczynę, <laughs> to aż kręci się łezka wokół. Nie mogłam płakać, bo dzisiaj mam czarne kreski. <laughs> Ale naprawdę jestem poruszona, dlatego że wtedy w życiu nie pomyślała, że dzisiaj będę w tym miejscu, w którym jestem w swoim życiu i że mój kanał będzie w tym miejscu, w którym jest. Ponad 120 tysięcy subskrypcji. Aż mam jakieś ciarki. <laughs> Gęsią skórkę, nie wiem, czy mi wierzycie, ja mam gęsią skórkę. Także no naprawdę fajnie jest tak czasem sobie spojrzeć wstecz do tego, od czego zaczynałyśmy i naprawdę jestem pod wrażeniem samej siebie, że byłam taka odważna i że zaczęłam nagrywać. Pamiętam, że dużo osób, jak zaczęłam nagrywać po angielsku, to pisało mi, dlaczego nagrywam po angielsku, żebym zaczęła nagrywać po polsku, ale też z drugiej strony wiem, że byłam bardzo niepewna siebie i miałam takie problemy z samooceną, dlatego że wiem, że nie jestem jakąś osobą bardzo wygadaną i taką mega otwartą, wiecie, na wszystkich i czułam, że nie wiem, w sumie teraz myślę, że to powinno być na odwrót, że powinnam się bać mówić po angielsku, ale wtedy miałam taką myśl, że jak mówię po angielsku, to jest to wszystko takie surowe, nie poznacie do końca mnie, mojej osobowości i jakieś takie miałam głupie podejście, że nie chciałam tak naprawdę tego pokazać, kim jestem i że mówiąc po angielsku będę za taką zasłoną. I to, jak zaczęłam nagrywać po polsku, to teraz to wszystko pamiętam, że to było dla mnie taką wielką barierą do przełamania.
I ogromnym takim stresem, dlatego że bałam się, że mnie poznacie i że będę miała mnóstwo takich bardzo negatywnych komentarzy na swój temat, na temat mojej osoby, na temat tego, jak mówię. Wiedziałam też, że mam wadę wymowy i strasznie mnie, pamiętam, że miałam straszny z tym problem i bardzo źle się przez to czułam. Dlatego też nie chciałam mówić w tym języku, właśnie w języku polskim. Teraz chcę się z tego śmiać, ale patrząc wstecz, jestem naprawdę z siebie bardzo dumna i z tego, że nie poddawałam się, do tej pory nagrałam kilkaset filmów. Nawet nie wiem, czy mogę to sprawdzić na swoim kanale, ile filmów nagrałam, ale jest to kilkaset filmów, nie wiem, 400, 500 filmów. I pracowałam naprawdę bardzo ciężko, żeby być teraz w tym miejscu, w którym jestem. Naprawdę. <laughs> I teraz mówię, że bardzo się zmieniłam, ale patrząc na siebie w tej chwili i patrząc na siebie tutaj 21-letnią, widzę w sobie cały czas tą dziewczynę, która wie, czego chce i walczy o swoje i po prostu wie, że ciężką pracą dojdzie do czegoś, chociaż wtedy, no tak jak mówię, miałam problemy z samooceną i myślałam, że bardzo chciałam coś osiągnąć właśnie z YouTube'em, ale jeszcze nie do końca też wiedziałam, czy to jest to, czego chcę. No i myślę, że to, że nie wierzyłam w siebie, trochę było przeszkodą, ale z czasem dzięki Wam też uwierzyłam w siebie i dzięki temu, że widziałam, że mogę i że mogę pokazać swoją twarz większej i szerszej publiczności i że nadal mogę być sobą i że nie mam się czego wstydzić, bo mam talent. I po jakimś czasie, kiedy zaczęłam się otwierać troszeczkę bardziej na Was i czuć się tak swobodniej przed tą kamerą, to poczułam, że Wy oglądacie mnie nie tylko dlatego, że pokazuję Wam, jak się pomalować, ale oglądacie mnie też dlatego, że lubicie mnie. Po prostu mnie lubicie i lubicie to, kim jestem. Lubicie moją osobowość, lubicie moją energię, lubicie to, w jaki sposób do Was mówię, w jaki sposób Wam coś tłumaczę. I po prostu dzięki temu ja rozkwitłam i uwierzyłam w siebie. I powiem Wam naprawdę, że YouTube jest ogromnym czynnikiem, który zmienił moje życie. Nie mam tutaj... Wiem, że może to brzmi śmiesznie, bo to jest tylko internet, to jest tylko cząstka malutka świata, w jakim żyjemy, bo to jest tylko coś, co ja upubliczniam w internecie. To nie jest realne życie, ale dla mnie to jest jak najbardziej realne, bo ja się bardzo otworzyłam, bardzo się zmieniłam i patrząc wstecz na to, kim byłam, a na to, kim jestem teraz, to jestem dumna z tej kobiety, w jaką się zmieniłam.
I życzę Wam wszystkim, żebyście były z siebie dumne i miały na co spojrzeć sobie tak wstecz. Jakieś zdjęcia, jakieś pamiątki może, jakieś nagrania, dzięki którym możecie sobie przypomnieć, kim byłyście kiedyś i jak bardzo dojrzałyście i urosłyście we własnych oczach i żebyście mogły być z siebie dumne, dumni. <laughs> Naprawdę teraz siedząc przed tą kamerą trochę czuję się jak ta mała Natalka, która tam siedziała. <laughs> Naprawdę nie planowałam, że ten film tak się potoczy. Myślałam, że włączę tutaj swoje stare filmy i się pośmiejemy razem, ale naprawdę się wzruszyłam i fajnie, że postanowiłam nagrać ten film, bo przypomniałam sobie, jaka kiedyś byłam odważna, że zaczęłam robić to, co teraz jest tak naprawdę bardzo ważną częścią w moim życiu i bez której nie wyobrażam sobie teraz funkcjonować. Dziwnie to brzmi, na pewno bym sobie poradziła, gdyby, nie wiem, YouTube nagle zniknął, ale przyznaję, że jest on dla mnie ogromną i bardzo ważną częścią, bo to jest to, co kocham robić i życzę Wam każdej osobie z osobna, <laughs> każdemu z osobna życzę, żeby znalazł taką rzecz, pasję, przy której spełnia się i przede wszystkim rozwija swoje wnętrze, bo ja rozwinęłam swoje wnętrze bardzo i stałam się bardziej otwartą osobą, bardziej odważną osobą i jestem z siebie dumna. Powtarzam to kolejny raz, ale tak, jestem z siebie dumna. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy film. Jakbyście chciały, żebym nagrała na przykład film z reakcją na filmy <laughs> anglojęzyczne, gdzie będzie na pewno kupa śmiechu, bo to jest naprawdę takie bardzo krępujące dla mnie <laughs> i byłoby mi na pewno wstyd to oglądać przy Was, ale byśmy się pośmiały razem. To dajcie znać i zamierzam też nagrać film. Odtwarzam swój pierwszy tutorial makijażowy. Nie pamiętam, jaki był mój pierwszy tutorial makijażowy, może na razie nie będę sprawdzać, tylko pójdziemy na żywioł w tym filmie i zajrzę właśnie na kanał i sprawdzę, jaki był mój pierwszy tutorial makijażowy i sobie go odtworzymy, tylko w takiej ulepszonej wersji, bo wiadomo, wtedy jeszcze nie miałam takiego doświadczenia i nie była ta moja, nie wiem, precyzja tak wyrobiona i tak dalej, także myślę, że to też byłby ciekawy film, więc dajcie znać koniecznie, czy chcecie i dajcie kciuk do góry, jeśli film Wam się podobał. Taka chwila posiedzieć ze mną, pogadać, troszkę sobie powspominać. To by było na tyle. <laughs> Włączcie sobie powiadomienia o moich nowych filmach, tam jest taki mały dzwoneczek gdzieś przy nazwie mojej kanału chyba, a jak nie, na główną stronę kanału Nataliebeautyyy i tam macie na pewno ten dzwoneczek. Także dziękuję Wam bardzo, napiszcie na dole komentarze, co myślicie o tym filmie i ogólnie, czy macie też jakieś wspomnienia takie sprzed kilku lat, na które teraz fajnie Wam się patrzy. I to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo, dzięki, że jesteście. Dziękuję, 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 że jesteście ze mną. Subskrybujcie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!